A dziś przestawiamy uwagi, które mamy w kolumnie uwagi, tak żeby one znalazły się nam pod odpowiednią datą. Datę mamy tutaj w kolumnie Name. Jedna i ta sama faktura może pojawiać się kilka razy, w zależności od tego, kiedy uwagi były zapisane. Zaznaczam kolumnę Name, klikam Przekształć, wybieram kolumna przestawna, pokazuję, co ma iść do wartości, że mają to być uwagi, pokazuję, że chciałabym, żeby ich nie agregował, robię mu OK i wtedy popatrz, pod odpowiednią datą mam przy tej samej fakturze pokazane poszczególne uwagi. Pakuję dane do Excela i zobacz, mam wspólny plik, w którym zaczytałam dane z różnych zestawień i mam pokazane w tym dniu taka uwaga, w tym dniu taka, a w tym dniu już tego w tym zestawieniu tej faktury nie było. Co się stanie, jeśli dołożymy dane z kolejnej daty do naszego folderu z danymi, czyli tutaj, a to zobacz. W naszym folderze pojawiły się dane za 22 lipca, więc idę do tego pliku, klikam prawy przycisk myszy, robię mu odśwież i wtedy zobacz, ponieważ pojawił się nowy plik, to automatycznie dane z tego pliku zostały doczytane do zestawienia. No bo Excel i zrobione.